Północ już była, gdy się zjawiła nad bliską doliną jasna łuna, którą zobaczywszy i zobaczywszy, krzyknął mocno Wojtek na Szymona. Szymonie kochany, znak to niewidziany, że całe niebo czerwone.
Witajcie w kolejnym wywiadzie z cyklu Mam Pasje. Dzisiaj gościmy członkinie chóru, które w Pałacu w Ostromecku przygotowują swoje świąteczne utwory. Powiedzcie coś proszę, jak narodził się wasz chór i skąd w ogóle pomysł na taką inicjatywę?
Ja śpiewałam w chórze miejskim swojego czasu i 8 lat temu zostałam zaproszona na jubileusz 20-lecia chóru olsztyńskiego lekarskiego. W ten sposób się dowiedziałam, że istnieją w Polsce chóry typowo lekarskie. Zafascynowało mnie to. Okazało się, że u nas w Bydgoszczy również znalazłam kilku pasjonatów muzyki chóralnej. Udało się zebrać zespół osób i w ten sposób w grudniu 8 lat temu powstał nasz chór.
Wasza nazwa Medici Cantares intryguje. Skąd pomysł na taką nazwę?
Na nazwę był ogłoszony konkurs. Nazwę Medici Cantares wymyślił mój kolega. Został to pomysł zaaprobowany przez moje koleżanki z chóru w tłumaczeniu Śpiewający lekarze.
Jakie utwory wykonujecie?
Mamy bardzo różnorodny repertuar. Wiadomo, w sezonie świątecznym śpiewamy kolędy, często też staramy się w szpitalach dla dzieci też występować tak charytatywnie. Śpiewamy utwory sakralne, utwory rozrywkowe. Swego czasu wielokrotnie uczestniłyśmy w balu lekarza, gdzie śpiewałyśmy kabaret. Mamy bardzo różnorodny repertuar.
Wspomniałaś o kabarecie, to przybliż nam proszę ten temat. Tak.
Idea kabaretu wzięła się stąd, że od ponad 50 lat w Bydgoszczy istniał kabaret lekarski, utworzony przez samych lekarzy. Pisane były utwory, skecze, które nawiązywały do sytuacji związanych z życiem lekarskim pacjentów i w pewnym momencie troszeczkę zanikła ta tradycja. No i ówczesny prezes Stanisław Krywiński bardzo chciał odtworzyć ten kabaret. Postanowiłyśmy mu pomóc i w ten sposób narodziło się to, że chór włączył się w odtwarzanie kabaretu lekarskiego w Bydgoszczy. Sami pisaliśmy
Teksty.
Teksty. <laughs> Sorry. Sami pisaliśmy teksty do popularnych utworów i w ten sposób jakby kontynuowaliśmy tą pracę.
Kto należy do waszego chóru? Czy tylko osoby związane z medycyną?
Do naszego chóru należą lekarze, lekarze dentyści, również studenci medycyny. Są dodatkowo osoby, które są związane ze światem medycyny, czyli pielęgniarki, optometryści, dietetycy, a także osoby, które są pasjonatami śpiewania, więc każdego serdecznie zapraszamy do wspólnego śpiewania w naszym chórze. Jeżeli chodzi o lekarzy, lekarzy dentystów, to mamy ginekologa, mamy psychiatrę, mamy lekarza rodzinnego, anestezjologa, ortodontę, mamy, kogo jeszcze, Pani Haniu, mamy?
Neurologów.
Neurologów mamy, kardiologa mamy, więc nawet jeżeli ktoś
Kardiologa.
Lekarzy rodzinnych.
potrzebuje konsultacji szybkiej, to też ją przeprowadzimy.
Tak, czyli warto przychodzić na wasze występy, z tego wnioskuję. Jaki był największy sukces do tej pory, jaki osiągnęłyście?
Największy sukces. No, mam szereg sukcesów.
Chyba ostatnio
Tak, braliśmy udział w konkursie Marszałka Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Zdobyłyśmy złoty dyplom i wygrałyśmy tak naprawdę w naszej kategorii. Więc to było dla nas bardzo, bardzo ważne. Ponadto brałyśmy udział w festiwalu międzynarodowym w Lizbonie, On Stage.
Byliśmy w Teatrze Wielkim w Poznaniu, byliśmy w Operze Nowej w Bydgoszczy, w wielu takich naprawdę prestiżowych miejscach już mamy przyjemność śpiewać i jesteśmy wdzięczni, że mamy takie możliwości, więc jest to na pewno dla nas wielki rozwój.
Tak, dokładnie. No obecnie pracujemy.
Dwukrotnie zdobyliśmy trzecie miejsce w Międzynarodowym Festiwalu Wratislavia Sacra we Wrocławiu.
we Wrocławiu.
Zdobyliśmy również srebrne pasmo w Chełmie na konkursie Kolęd i Pastorałek, w Strzepczu wyróżnienie.
Strzepczu, wyróżnienie.
Więc się dzieje, naprawdę się dzieje.
No, a teraz pracujemy nad teledyskami, dlatego tutaj jesteśmy w Pałacu Ostromecko. To będą teledyski z Kolenda oraz nagrywamy Szczedryka w ramach właśnie tego okresu świątecznego, bożonarodzeniowego i Sylwestra. I mamy również nagrany teledysk do utworu You Raise Me Up, który już który będzie udostępniony w internecie, więc mamy napięty grafik.
Słyszałem też, widziałem, że odwiedzacie inne kraje i tam dajecie występy. Jakie najciekawsze miejsca odwiedziłyście?
Lizbona.
Na razie udało nam się raz wyjechać do Portugalii, do Lizbony.
Ostatnio.
Tam uczestniczyłyśmy w festiwalu międzynarodowym. Razem z innymi chórami wspólnie wykonywaliśmy tam na miejscu przygotowywane utwory, ale też mogłyśmy się zaprezentować ze swoim repertuarem i no tutaj nie możemy ukrywać, byłyśmy bardzo dobrze przyjęte i no, myślę, że dość dobrze się zaprezentowałyśmy.
Znaczy, nasze występy są rzeczywiście dosyć różnorodne, bo to tak jak już wspominały koleżanki, występujemy w szpitalach, śpiewamy w kościołach, wyjeżdżamy również za granicę, ale mamy również projekty wspólne z innymi chórami lekarskimi. Spotykamy się co najmniej raz w roku, śpiewając razem duże utwory Stabat Mater, Requiem Mozarta i tym podobne.
Z Towarzyszeniem Orkiestry. Możemy tutaj jeszcze dodać, że i z orkiestrą wojskową udało nam się parę projektów też przeprowadzić.
Bardzo często.
Więc no, tak jak już wcześniej mówiłam, naprawdę mamy bardzo bogaty repertuar.
I jeszcze, jeżeli mogę dodać, to ostatnio bardzo często śpiewamy również charytatywnie dla dzieci, na przykład onkologicznie chorych czy w Centrum Onkologii. Teraz mamy taki projekt, żeby pomóc Asi Czajkowskiej, która urodziła się bez kciuków, a także niedorozwinięte ma przedramiona. Więc też staramy się jakby naszą pasją zarażać innych, ale także pomagać innym. Nie tylko leczymy ciało, ale także i duszę.
To bardzo piękne. A jak często ćwiczycie?
Spotykamy się raz w tygodniu, ale przed dużymi wydarzeniami, przed koncertami spotykamy się częściej. Bywa, że przez tydzień codziennie. Dlatego, że wiąże się to między innymi z tym, że mamy dyżury, mamy gabinety, jakieś inne zajęcia. Nie zawsze jesteśmy w stanie się spotkać stuprocentowo w pełnym składzie, więc to umożliwia naszej dyrygentce dopracowanie szczegółów przed takimi ważnymi wydarzeniami.
Tak, przed jakimiś imprezami się spinamy. <laughs> Naprawdę. Między dyżurami. <laughs> Ale jest to niesamowite.
Zawsze się spinamy na
Naprawdę.
Tak.
pewno.
Zawsze tak. Ale...
Zdarza się nawet, że 2 tygodnie przed występem jesteśmy codziennie na próbie.
No.
Ale dzisiaj jesteście uśmiechnięte i pełne energii, także
Zawsze.
Zawsze.
daje wam to dużo frajdy. Jakie macie plany na najbliższy czas? Jakie największe wyzwania was czekają?
Oj, mamy duże plany w tej chwili. W tej chwili już mamy zaplanowane właśnie koncerty charytatywne, zaczynając już od stycznia w Przyłękach. W kwietniu również 2 koncerty charytatywne na rzecz dzieci. Chcemy śpiewać w Szaflarni w lutym. W kwietniu wybieramy się na konkurs pieśni pasyjnej do Szczecina. W maju chcemy jechać za granicę na festiwal chórów lekarskich międzynarodowy. I jesienią wybieramy się do Opola na festiwal chórów lekarskich polskich.
Będzie się działo.
Będzie.
Będzie zabawa.
Będzie się działo.
Fantastycznie, grafik bardzo napięty. A gdzie można Was śledzić? Bo dużo się dzieje. Gdzie nasi słuchacze, osoby, które nas oglądają, mogą znaleźć informacje o Was i o Waszych koncertach?
Informacje o nas można znaleźć jak najbardziej na Facebooku. Wystarczy po prostu wpisać wyszukiwarce Medici Cantares. Również mamy konto na YouTube, tam też będą właśnie udostępniane nasze teledyski oraz również w zakładce na stronie Bydgoskiej Izby Lekarskiej, ponieważ nasz chór znajduje się pod ich afiliacją.
Kiedy możemy oczekiwać się efektów Waszych dzisiejszych prac?
24 grudnia, Wigilię. Taki prezent.
Tak, to będzie pierwsza kolenda, a w styczniu ukaże się drugi teledysk.
Na gwiazdkę. Pieśń noworoczna Szczedryk.
Tak jest.
Oprócz tego tak jeszcze nadal koncerty w szpitalach mamy zaplanowane, jeszcze kolędowe i w grudniu, i w styczniu, i inne mniejsze projekty, już o tym nawet nie wspominałam, mówiłam o tych największych.
Można się pogubić.
To z niecierpliwością czekamy. Na pewno będziemy bacznie obserwować, kiedy pojawi się wynik Waszych dzisiejszych prac.
Leżąc w stodole, patrząc na pole, ujrzał Bartosz stary anioły, które wdzięcznymi głosami swymi okrzyknęły ziemskie padoły. Na niebie niech chwała Bogu będzie trwała, a ludziom pokój na ziemi.
Jaka jest Twoja specjalizacja?
Jestem lekarzem, dentystą, ortodontą.
Ja jestem anestezjologiem.
Jestem w trakcie specjalizacji z kardiologii.
Jestem w trakcie rezydentury z ginekologii i położnictwa.
Kiedy rozpoczęła się Twoja przygoda ze śpiewem, z chórem?
No, ja jestem po szkole muzycznej podstawowej, ale tak naprawdę po podstawówce miałam bardzo długą przerwę. Skończyłam studia i nawet, może nawet nie skończyłam, w trakcie studiów moja mama dzwoni, słuchaj, jest taka sprawa. Dzwoniła do mnie jedna lekarka i zakładają chór lekarski. Ja mówię, mamo, przecież ja jestem w Szczecinie. To nic, to nic, będziesz przyjeżdżała na koncerty. Ja mówię, mamo, ale ja tu mam tą patomorfologię. Słuchaj, wszystko się da zgrać. Przyjedziesz, zaśpiewasz i to był właśnie pierwszy koncert wigilijny w Bydgoskiej Izbie Lekarskiej. Pamiętam go jak dziś. Nie było wiele osób, bo to dopiero było początki. Po otwarciu, to było po otwarciu samej jakby pomysłu stworzenia tego chóru, Było 6 osób i po 3 dniach śpiewaliśmy kolędy w Bydgoskiej Izbie Lekarskiej. To było niesamowite przeżycie i tak naprawdę zostałam do dziś, więc to już jest 8 lat. To jest niesamowite doznanie być w tym chórze, bo jeszcze na studiach nie rozumiałam, jak tak naprawdę ile my mamy odpowiedzialności. I to nie jest tak, że my po pracy ucinamy temat i idziemy do rodziny. My ciągle z tyłu głowy mamy przypadki naszych pacjentów, o których myślimy, jak czy dobrze i tak dalej, więc takie śpiewanie jest rodzajem oderwania się od rzeczywistości. Nam daje niezmierną radość i naprawdę nie wyobrażam sobie teraz życia bez chóru, bo to, że nas jest taka wspaniała grupa, to jest coś niesamowitego. Jesteśmy dla siebie przyjaciółkami i naprawdę mogę o tym powiedzieć otwarcie. Do każdej zadzwonię, z każdą mogę pogadać. Mamy świetne pomysły co do różnych eventów i to jest niesamowite.
Z chórem to już miałam do czynienia w podstawówce. Tak jak część z nas, śpiewałam przez 2 lata w chórze szkolnym, po czym na długie, długie lata <laughs> nic się nie działo. I tak jak mówiłam, zatęskniłam trochę i zaczęłam śpiewać w chórze miejskim, po czym dowiedziałam się, że istnieją chóry lekarskie i tenże chór właśnie stworzyłam w Bydgoszczy.
Ze śpiewem ogólnie moja przygoda zaczęła się już w podstawówce, gdyż chodziłam do szkoły muzycznej pierwszego stopnia, później kontynuowałam naukę w szkole średniej. No i tam miałam obowiązkowy chór. Na tym etapie no, nie były to moje ulubione zajęcia, no ale miałam styczność ze śpiewem. Natomiast później jak wyjechałam na studia tutaj do Bydgoszczy, miałam przerwę w muzyce, no i po prostu potrzebowałam tej muzyki i szukałam jakiegoś ekwiwalentu, no i znalazłam chór. Koleżanka zaproponowała mi chodzenie na próby do chóru kameralnego. No i tak się ponownie zaczęła moja przygoda ze śpiewem, z chórem. No i tak naprawdę dopiero wtedy doceniłam muzykę chóralną. No i znalazłam w tym pasję.
O, <laughs> moja szalona współpraca z chórem tak naprawdę trwa 3 lata, ponieważ tak około 3 lat. Po prostu podczas ostatniego roku na studiach koleżanka wiele mi mówiła po prostu o chórze. Miałam też taki troszeczkę trudny okres, więc po prostu stwierdziłam, że spróbuję, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, zawsze można przyjść na próby, przecież nikt mnie stamtąd nie wyrzuci, a może coś z tego będzie dalej. No jak widać, dalej się toczy. Podejrzewam, że jak większość ludzi, tak po prostu sobie lubię śpiewać w samochodzie, ale nigdy bym nie przypuszczała, że w ogóle będę śpiewała w chórze. Moja przygoda z Medici Cantares tak naprawdę była pewnego rodzaju eksperymentem. Chciałam zobaczyć, spróbować czegoś nowego.
Dać temu szansę i sądzę, że po prostu ta pasja rozwija się stopniowo, po prostu z każdą próbą, z każdym koncertem. Takim wielkim przeżyciem dla mnie było wspólne śpiewanie właśnie podczas tego koncertu, podczas tego konkursu w Chełmie, co śpiewałyśmy kolendy. To był mój taki pierwszy występ z chórem i wtedy miałam po prostu okazję przeżyć, jak to wygląda, jak to jest właśnie śpiewać na scenie, no wtedy przed jury. I to są naprawdę fantastyczne, fantastyczne emocje. Albo też miałam okazję stać na deskach Opery Nowej w Bydgoszczy. No to w życiu bym nie przypuszczała, <laughs> że będzie mi to dane i tak, super, to są naprawdę fantastyczne emocje.
Mhm. Czy twoim zdaniem każdy może śpiewać, tak jak wy?
Myślę, że każdy, ale jedni potrzebują więcej pracy, inni mniej, ale tak, każdy.
Podobno tak. <laughs> Chociaż czasami niektórych wolelibyśmy nie słyszeć.
To prawda, czyli wszyscy mogą, ale niektórzy w zaciszu swojego domu, tak.
Nie powinni.
Myślę, że jeżeli ktoś ma predyspozycję, jeżeli ktoś słyszy przede wszystkim, <laughs> to jest w stanie nauczyć się śpiewać, panować nad swoim głosem i kształtować go tak, żeby tworzyć piękną muzykę.
Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że wszyscy, znaczy wiadomo, każdy ma jakieś predyspozycje, ma swoje talenty, będzie lepszy w jakichś innych dziedzinach. To jak na dłoni widać w różnych specjalnościach lekarskich, tak? Nie każdy nadaje się na psychiatrę, niektórzy bardziej, nie każdy nadaje się na zabiegowca, mimo że by chciał być zabiegowcem. W każdym razie, jeżeli ktoś chce, jest wystarczająco zdeterminowany i ma wystarczająco dużo pasji w sobie, to jest w stanie się tego nauczyć.
A jakie jest twoje największe marzenie, twoje największe wyzwanie związane ze śpiewem?
Ja jestem takim typem, który nie lubi być z przodu, więc solówek nie widzę w swojej <laughs> okazałości, ale chciałabym kiedyś zaśpiewać jakąś rozrywkę, tak w grupie, może żeby w telewizji, dlaczego nie? Jakieś świetne utwory. Tak, to jest moje marzenie. Może mamy nawet niedługo spełniamy jedno z nich, ponieważ będziemy śpiewać w Opolu i to na pewno będzie jedno z moich spełnionych marzeń, mam nadzieję.
W Opolu w trakcie jakiego wydarzenia? Będzie w telewizji?
Festiwal chórów lekarskich, no, ale no nie ukrywam, chciałabym wtedy na tym Opolu. <laughs>
<laughs>
Z całą pewnością chciałabym, żeby nasz chór dalej się rozwijał. Jeżeli śpiewamy w chórze, to jest to taka przyjemność wspólnego śpiewania. Czujemy się odpowiedzialni za wspólne, prawidłowe, fajne wykonanie i każdy stara się o to, żeby ten swój wkład zrobić jak najlepiej. I to sprawia ogromną przyjemność. A jeszcze jak to sprawia przyjemność słuchania komuś innemu, to super.
Ach, no to chyba solowy <laughs> taki występ gdzieś na poważnej scenie znanej, no, z repertuarem takim godnym prawdziwej śpiewaczki operowej. Natomiast no, myślę, że to są marzenia <laughs> i chociaż może kiedyś uda się zrealizować, chociaż część.
To za to trzymamy mocno kciuki.
Znaczy, chciałabym się dalej w tym rozwijać i bardziej może nabrać takiej świadomości muzycznej. Chciałabym nad tym popracować. Wiadomo, śpiewać czysto, świadomie, żeby wesprzeć chór jak najlepiej. No i póki co tyle.
Jakim przesłaniem, mottem chcesz się z nami podzielić na zakończenie?
Myślę, że śpiewanie jest wyrazem radości, miłości i nieraz w takie szare dni, kiedy naprawdę dopada nas taka proza życia, to powoduje, że jesteśmy w stanie się oderwać od pewnych rzeczy, które nas przygnębiają, więc trzymajmy się tej muzyki, bo naprawdę jest w stanie pewne rzeczy pomóc w pewnych sprawach.
Zacytuję tutaj słowa Goethego, gdzie słyszysz śpiew, w tę stronę idź, tam dobre serca mają, bo ludzie źli, ach wierzaj mi, ci nigdy nie śpiewają.
Może tak, żebyśmy po prostu wszyscy mieli tę pasję w sobie, pielęgnowali ją i znaleźli dzięki temu jakąś taką równowagę między tym biegiem życia, które w dzisiejszych czasach moim zdaniem jest bardzo, bardzo intensywne, i żebyśmy po prostu znaleźli to 5 minut, szczególnie w okresie podyżurowym <laughs> może, po dyżurach, żebyśmy się po prostu oddawali temu, co kochamy albo co możemy pokochać.
Na braci zawołaj, niechaj wstawają, Kuba i Mikołaj, niechaj wypędzają barany i capy, koślęta i stopy zamknione. Na braci zawołaj, niechaj wstawają, Kuba i Mikołaj, niechaj wypędzają barany i capy, koślęta i Zamknione, zamknione, zamknione.